Stoliczku nakryj się. Przed laty żył sobie krawiec, który miał trzech synów, a tylko jedną jedyną kozę. Ale że wszyscy żywili się jej mlekiem, więc dbali, aby koza miała dość paszy i synowie co dzień po kolei paśli ją na łące. Pewnego dnia najstarszy z braci zaprowadził kozę na cmentarz, gdzie było pełno bujnej trawy. Wieczorem, gdy czas było już wracać do domu, zapytał chłopiec kozy. Najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła. Ach, mój drogi, ach, mój miły, tak, najadłam się. Nie zjem więcej ni ździebełka. Me, me, me. Chodź więc do domu, zawołał chłopiec, ujął ją za postronek i zaprowadził do obory. Czy dobrze się dziś koza napasła? Zapytał krawiec. O, odparł syn, ani ździebełka już zjeść nie może. Ale ojciec chciał się sam przekonać, czy to prawda. Poszedł więc do obory, pogłaskał stworzenie i zapytał. Najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła. Me, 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 nie najadłam się. Po rowkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ni ździebełka. Me. A cóż to znowu? Zawołał krawiec oburzony. Pobiegł do izby i przywołał syna. Kłamco, powiedziałeś, że koza jest syta, a ona nic nie jadła. Po czym w srogim gniewie chwycił ze ściany drewniany łokieć, wygarbował chłopcu skórę i wygnał za wrota. Nazajutrz przyszła kolej na średniego brata. Ten wyszukał jeszcze piękniejszy kawałek łąki za ogrodem i poprowadził tam kozę. Wieczorem, gdy czas już było wracać do domu, zapytał chłopiec kozy. Najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła. Ach, mój drogi, ach, mój miły, tak, najadłam się. Nie zjem więcej ni ździebełka. Me, me, me. Chodź więc do domu, zawołał chłopiec. Ujął ją za postronek i zaprowadził do obory. Czy dobrze się dziś koza napasła? Zapytał krawiec. O, odparł syn, ani ździebełka już zjeść nie może. Ale ojciec chciał się sam przekonać, czy to prawda. Poszedł więc do obory i zapytał. Najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła. Me, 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 nie najadłam się. Po rowach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ni ździebełka. Me.
A to łotr dopiero! Wykrzyknął krawiec w gniewie i wytłukł syna łokciem, po czym wygnał z domu. Trzeciego dnia przyszła kolej na najmłodszego z braci. By dogodzić ojcu, poprowadził on kozę pod kępę krzaków pokrytych gęstym listowiem, aby się pasła. Wieczorem, gdy czas był już wracać do domu, zapytał chłopiec kozy: najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła: ach, mój drogi, ach, mój miły, tak, najadłam się, nie zjem więcej ni ździebełka, me, me, me. Chodź więc do domu, zawołał chłopiec, ujął ją za postronek i zaprowadził do obory. Czy dobrze się dziś koza napasła? Zapytał krawiec. O, odparł syn, ani ździebełka już zjeść nie może. Ale ojciec chciał się sam przekonać, czy to prawda. Poszedł więc do obory i zapytał: najadłaś się, kózko? Kózka zaś odparła: me, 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 nie najadłam się. Po rowkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ni ździebełka, me. O kłamco nikczemny, zawołał krawiec oburzony, nie pozwolę się dłużej oszukiwać. W gniewie wygarbował łokciem skórę i najmłodszemu synowi, po czym wygnał go za wrota. Gdy już został sam z kozą, poprowadził ją nazajutrz pod zielony żywopłot i pomyślał: teraz najesz się wreszcie do syta. Wieczorem zapytał krawiec: najadłaś się, kózko? A koza na to: ach, mój drogi, ach, mój miły, tak, najadłam się, lecz nie zjem więcej ni ździebełka, me, me, me. Więc chodź do domu, zawołał krawiec, ujął ją za postronek i zaprowadził do obory. Przed odejściem zapytał raz jeszcze: więc już jesteś syta? A koza na to: me, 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 nie najadłam się. Po rowkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ni ździebełka, me. Kiedy to krawiec usłyszał, zrozumiał, że niesłusznie wygnał swoich synów. Poczekaj ty, niewdzięczne stworzenie, zawołał. Wygnać cię to za mało, muszę cię naznaczyć, żebyś nie mogła już przebywać wśród uczciwych krawców. Pobiegł szybko do izby, przyniósł brzytew, namydlił kozie głowę i ogolił ją gładko jak dłoń. A że łokieć wydawał mu się zaszczytnym narzędziem kary, przyniósł bicz i tak nim schłostał kozę, że uciekła co sił i nigdy już nie wróciła. Został więc krawiec sam i bardzo mu było smutno. Chętnie wziąłby synów na powrót do domu, ale nikt nie wiedział, dokąd poszli. Tymczasem najstarszy poszedł na naukę do stolarza, a uczył się tak pilnie, że gdy skończył się jego termin, majster dał mu w podarunku stolik, który wyglądał jak każdy inny stolik, ale miał jedną ciekawą właściwość.
Jeśli się go postawiło i zawołało: stoliczku, nakryj się! Natychmiast stolik nakrywał się śnieżno-białym obrusem. Zjawiał się na nim talerz i nóż z widelcem, i miski z pieczywem, i innym najprzedniejszym jadłem, i kielich, w którym połyskiwało czerwone wino, aż serce radowało się człowiekowi na ten widok. Czeladnik pomyślał sobie: tego starczy mi na całe życie, i ruszył wesoło w świat, nie troszcząc się o to, czy znajdzie dobrą gospodę. Jeśli pogoda była ładna, wcale do karczmy nie zachodził, lecz rozstawiał swój stolik na łące czy w lesie i mówił: stoliczku, nakryj się. A wnet zjawiało się wszystko, czego zapragnął. Wreszcie postanowił wrócić do ojca, myśląc: nie będzie się już gniewał na mnie, kiedy mu taki cudowny stoliczek przyniosę. Po drodze do domu zaszedł pewnego wieczora do karczmy pełnej gości, którzy zaprosili go do swego stołu, proponując, aby zjadł z nimi wieczerzę, gdyż nic już więcej u gospodarzy nie dostanie. Nie, odparł stolarz, nie chcę wam zabierać tych kilku kąsków. Bądźcie raczej wy moimi gośćmi. A kiedy wszyscy poczęli się śmiać, sądząc, że to żarty, postawił przed sobą swój stolik i zawołał: stoliczku, nakryj się. W tejże chwili na stoliczku zjawiły się najpiękniejsze potrawy i napoje. Jedźcie i pijcie, przyjaciele, zawołał młody stolarz, a goście nie dali sobie tego dwa razy powtarzać. A co najdziwniejsze, że gdy jakaś miska opróżniała się, natychmiast zjawiała się na jej miejsce nowa pełna. Karczmarz stał w kącie i przyglądał się temu. Z zazdrości nie mógł wymówić ani słowa, myślał tylko ciągle: o, gdybym to ja miał taki stoliczek. Stolarz i jego goście bawili się i ucztowali do późna w noc. Wreszcie położyli się spać, a młodzieniec postawił swój cudowny stolik u wezgłowia łóżka. Ale karczmarz nie mógł zasnąć. Wreszcie przypomniał sobie, że ma w lamusie stolik bardzo podobny do tego cudownego stoliczka. Przyniósł go więc i cichutko zamienił stolik cudowny na zwykły. Nazajutrz stolarz zapłacił za nocleg, wziął swój stolik na plecy, nie podejrzewając niczego, i ruszył w dalszą drogę. Na dalszą część bajki zapraszam jutro o tej samej porze. Dobranoc.